Z sondażu wynika, że relokacji uchodźców z Bliskiego Wschodu i Afryki do Polski sprzeciwia się niemal 3/4 ankietowanych, co jest najwyższą wartością spośród notowanych do tej pory. Warto też podkreślić, że dominującą odpowiedzią jest zdecydowany sprzeciw. To aż 43% wszystkich odpowiedzi. Za przyjęciem uchodźców opowiada się nieco więcej niż 1/5 Polaków. To 6 punktów procentowych mniej niż jeszcze w grudniu 2016 roku. 5% badanych nie ma w tej sprawie żadnej opinii. Najczęściej za przyjmowaniem uchodźców opowiadają się mieszkańcy największych miast, posiadający wyższe wykształcenie oraz badani o najwyższych dochodach. Przeciwnikami relokacji najczęściej są respondenci najmłodsi. To niemal 9 na 10 osób w wieku od 18 do 24 lat oraz osoby uczestniczące w praktykach religijnych co tydzień lub częściej. Jak wynika z sondażu CBOS, Polacy są zdecydowanie przychylniej nastawieni do przyjmowania uchodźców ze wschodniej Ukrainy. Obecnie za udzieleniem im schronienia opowiada się ponad połowa badanych, a przeciwnych jest 40% respondentów. Według oficjalnych szacunków tylko w 2015 roku do Polski przyjechało około miliona mieszkańców sąsiedniego kraju. Najbardziej przychylnie nastawieni do przyjmowania uchodźców ze wschodniej Ukrainy są potencjalni wyborcy Nowoczesnej oraz Platformy Obywatelskiej. Osoby, które w hipotetycznych wyborach zagłosowałyby na Prawo i Sprawiedliwość albo na Kukiz 15, wyrażają zgodę na udzielenie schronienia Ukraińcom z zagrożonych terenów nieco rzadziej. Badanie przeprowadzono metodą wywiadów bezpośrednich wspomaganych komputerowo między 30 marca a 6 kwietnia 2017 roku na liczącej 1075 osób reprezentatywnej próbie losowej dorosłych Polaków.